Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wbić sobie diamenta jedynkę. Jak widzicie, bardzo mało mi brakuje i jeżeli teraz zrobię wina, najprawdopodobniej wbiję diamenta jedynkę. Więc, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z Ligi Mocy, jak na przykład wbijam diamenta dwójkę albo diamenta trójkę, no to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, oprócz tego zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z każdym odcinkiem oraz live'ikiem, bo są one, moi drodzy, codziennie. Oraz pamiętajcie o tym, aby wpisywać kodzik panda w sklepie, jak robicie jakiekolwiek zakupy w sklepie. Jest to bardzo ważne, dziękuję wszystkim za wsparcie. I dajcie znać jeszcze w komentarzach, czy chcecie odcinki, jak wbijam za każdym razem nową rangę, czyli diament dwa, diament trzy, albo chcecie odcinki, jak wbijam dopiero mityczną jeden, albo dopiero jak wbijam legendarną. To dajcie znać, czy każdą rangę nagrywać, czy tylko co trzy. Bo to też, moi drodzy, różnie bywa, więc dawajcie znać w komentarzach, a my już lecimy z pierwszą gierką, mam nadzieję, że coś fajnego. Najgorsza mapa, nienawidzę jej, nienawidzę jej, ojojoj, będzie ciężko, będzie ciężko, nienawidzę jej, naprawdę nienawidzę tej mapy, nienawidzę tej mapy. Co oni zablokują? Jestem ciekaw, niech on pierwszy zablokuje, to wtedy mi się pokaże, co on blokuje, chyba tak to działa. Mm, bo teraz był update. Nie no, chyba się nie pokaże, dobra, blokuje kiełka. On zablokował mister P. Hmm, no kurczę, mam nadzieję, że uda się nam wygrać, ale nienawidzę tej mapy. Nie, no nie, no nie mówcie, że on weźmie Edgara, proszę nie. Proszę, powiedzcie mi, że on nie weźmie Edgara, tylko kontroluje. Ta Penny była git, czemu on chce wziąć nagle Edgara? Gościu, nie troluj, please. Nie bierz Edgara. Jak on weźmie Edgara, to jest G G. Nie bierz Edgara, proszę cię, gościu, weź coś innego. Tym Edgarem to... Yy... Mhm, widzowie, okej. To ja biorę Tika, no co ja mam wziąć? Jak oni mają dwie postacie, takie a la tank, no Rosa to tank. Oni grają szelką? Dobra, to jest mega dziwne, ja nie wiem, co to mi zabrało, dobrało za ludzi, ale no wytyfy, mam nadzieję, że tym Tikiem ugram, bo lubię grać Tikiem, ale powiem wam, że będzie ciężko. Będzie naprawdę ciężko, ale mam nadzieję, że to jest ta gra, to jest wreszcie ta gra, w której wbiję diamenta jedynkę, bo prób to już jest przynajmniej z pięć sześć, serio. Przynajmniej pięć sześć razy już próbuję i za każdym razem na tej ostatniej gierce niestety przegrywam, więc mam nadzieję, że to będzie już ta prawidłowa. Jak na razie dobrze się to rozgrywa, ale jest to sam początek. Oby tutaj nikogo nie wywaliło, żeby nikt nie awczył ani nic. No na razie to bardzo dobrze sobie radzą, tam ci chyba awczą na tym, więc jest bardzo dobrze. I powiem wam, że Jest bardzo duża szansa, że uda nam się wygrać już tą rundę i będziemy mieli jeden punkcik. A jak mamy dwa, to już wygrywamy. Jeden set, no wiecie, o co mi chodzi na pewno. Okej, no teraz troszkę nas zraszowali i mają strefę niestety, ale my już mamy pięćdziesiąt procent na strefie. Więc ja bym się tutaj nie bał za bardzo tego. Dobra, tutaj jest jeszcze, próbuję ich obić. Dobra, Rosa wchodzi. Rosa jest bardzo dobra akurat, no bo Rosa tutaj wchodzi. Edgar niekoniecznie, ale na ten team, szczerze mówiąc, ten Edgar robi robotę, bo on na nich skacze. On na nich skacze i po prostu nabija na nich ulta i skacze znowu i ich obija i oni giną i muszą znowu przychodzić do tego środka, więc nie jest to aż taka zła postać, jak mówiłem na początku. No ale to też zależy właśnie od przeciwników, co wybiorą, więc jak oni wzięli taką postać, to nie było aż tak źle. Dobra, teraz ginie Jessie, pięknie. Ja wchodzę sobie tutaj, jeszcze Szelka tutaj wchodzi. Dobra, mamy osiemdziesiąt procent, oni czterdzieści procent, na spokojnie, na spokojnie mamy wina. Mamy jeden set, czat, mamy jeden set, czat. Za dużo robię <laughs> streamów. Serio, ostatnio to te streamy z ligi trwają po prawie trzy godziny, więc zapraszam wszystkich, jak ktoś jeszcze nie ogląda. Codziennie godzina osiemnasta trzydzieści. Tam są też konkursiki, niektóre osoby dodaję do znajomych i tak dalej, więc zapraszam. Lecimy z drugą rundą. Jeżeli to wygram, mam diamenta, moi drodzy. Diament jeden, jeżeli wygram tą grę. To jest decydująca gra i od niej zależy, czy będę miał diamenta, czy nie. No chyba że ją przegram, no to będzie jeszcze jedna <laughs> decydująca. Ale no, to już jest pierwsza decydująca i możliwe, że będzie druga decydująca. Ale trzymajmy się tego, że będzie tylko jedna decydująca. Bardzo fajnie by było, gdybym już to wygrał. Teraz. Okej, dobra. Tam ich ładnie cisnę. Kozak. Ej, mamy już czterdzieści procent, oni mają zero. To jest coś pięknego. Po tak długim czasie. Po takim długim czasie, moi drodzy, wbijania tego. Przez całego live'a próbowałem, który trwał dwie godziny pięćdziesiąt minut, bo jest to live przedłużany, więc żeście troszkę poprzedłużali. No to masakra. Wreszcie mi się to uda. Dobra, jeszcze odrzućmy ją, cyk. Nie ma to jak szelkę odrzucić na blisko grając stickiem. Piękny jest ten gadżet, wam powiem. Dobra, znowu? No nie, no niestety padła przed. My porobimy ich do zera, no coś pięknego. Walka o diamenta jeden, robimy do zera team, z którym gramy. Coś naprawdę niesamowitego, szczególnie, że nie lubię tej mapy. Nie lubię tej mapy i czy mam? Tak jest, Liga Mocy, pozycja w górę. No czemu? Czemu to tak szybko znikło? Nie zdążyłem <laughs> zrobić screena. Najgorzej, ale mamy to, zobaczcie, diamencik jeden, w profilu pięknie to wygląda. Coś pięknego, moi drodzy, więc teraz będę leciał coraz wyżej. I dajcie znać właśnie w komentarzach, czy chcecie kolejny odcinek, jak wbiję diamenta dwójkę, czy chcecie dopiero kolejny odcinek, jak wbiję mityczną jeden. Sprawdźmy sobie jeszcze na szybko tabelę. Najwyżej na świecie na solo jest, moi drodzy, Bomi, który ma Mis mityczną, nie mis mistyczną, tylko mityczną dwa. E, Okej. A w Polsce, moi drodzy, najwyżej jest nowy, który też ma mityczną dwa i on jest który trzeci na świecie. Bardzo dobry wynik, gratulacje dla niego. Ja jestem aktualnie, moi drodzy, sześćdziesiąty ósmy w Polsce, więc no tak przeciętnie bym powiedział, nie jest źle. Ja bym chciał tutaj lecieć dalej. Diamenta dwójkę ma jedynie osiemnaście osób, więc to jest mój cel aktualnie i będę po niego zmierzał, więc bardzo fajnie, że mi to tak dobrze idzie na tym trybie solowym. Dobrze, niedobrze, bo trochę to już wbijam, <laughs> ale nie jest źle, moi drodzy. Zobaczmy jeszcze na drużynówkach. Okej, też są trzy osoby, tak, tu i tu są trzy osoby, więc idą w łeb w łeb te osoby, a lokalnie nie ma nikogo, który ma tutaj mm, rangę mityczną jeden. Okej, spoko, nie jest źle. Bardzo fajnie, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, jak wy oceniacie ligę. Moim zdaniem liga jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Mi się mega podoba, gram w nią naprawdę sporo. Gram na niej naprawdę bardzo dużo czasu. I jak widzicie, na razie nawet pucharków nie wbijam, bo mam te trzydzieści dwa dziewięćset dziewięć. Jest to mój aktualny rekord, więc spodziewajcie się niedługo też odcinka, jak wbijam dwudziesty piąty rank na Stu, bo to też trzeba <laughs> będzie zrobić, a jeszcze nie zrobiłem, ponieważ wbijam tą Ligę Mocy cały czas. Ale cóż, coś trzeba wybrać, albo Liga Mocy, albo wbijanie pucharków. Jeszcze na koniec tego odcinka, moi drodzy, zapraszam wszystkich na mój drugi kanał również, bo nie wiem, czy wiecie, ale mam drugi kanał, nazywa się Panda Off, link jest w opisie, mamy tam ponad siedemnaście tysięcy subskrypcji. Wbijajcie również na mojego Instagrama, gdzie możecie mi podsyłać filmiki, jak kupujecie coś z moim kodem. Na relację wystarczy wrzucić imię, oznaczyć, wtedy ja to widzę i mogę udostępnić to na swojej relacji. Również linka znajdziecie w opisie, zapraszam też na Discorda. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, abym nagrywał odcinki z Ligi Mocy za każdym razem, jak wbiję jaką rangę, czy jak wbiję dopiero co trzy rangi, czyli mityczna, legendarna i mistrzowska na końcu zostaje, więc pisać w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!